Pozdrawiam bardzo serdecznie wszystkich obecnych. Na początek zaproponowaliśmy taki referat wprowadzający, by urealnić kontekst późniejszych wypowiedzi i świadectw. Mieliśmy gościć tutaj pana profesora Andrzeja Nowaka, <clears throat> który z przyczyn rodzinnych odwołał 2 tygodnie temu przyjazd. Ale mamy znakomitego zastępcę, naszego młodego historyka, księdza doktora Marcina Kapłona, wykładowcę historii Kościoła w naszym seminarium duchownym w Przemyślu, też pracownika archiwum Kurii Metropolitalnej w Przemyślu, ale przede wszystkim pasjonata historii, który już dał się poznać historykom jako autor historii diecezji przemyskiej z lat 1944-1964. Praca doktorska została wydana w Instytucie Pamięci Narodowej i cieszy się dużą popularnością. Bardzo proszę, księże Marcinie, o zaprezentowanie tematu Święty Jan Paweł II, a Europa Środkowo-Wschodnia.